Krzysiu, gdzie jesteś?
Na Nürburgringu.
Byłeś tu już, nie?
No raz byłem.
Co będziemy jutro robić?
Ale kurwa byłem taki kurwa jakiś nieswój, że nic nie pamiętam. Nie no.
A co będziemy jutro robili?
Jutro będziemy siedzieli w boksie i patrzyli, jak samochody jeżdżą. I niszczą środowisko, spalają benzynę, niszczą opony i w ogóle.
I będziemy supportować coś? Ciekawe, czy Greta Thunberg tutaj była kiedyś.
Greta? Pewnie tak, chciała zamknięcia tego toru. Bo to niszczy środowisko. Po co to komu?
No to komu? Po co to komu potrzebne?
Po co to komu, kurwa? Po co to komu potrzebne jeździć w kółko jakimś samochodem? Spalają benzynę, niszczą opony. Przeglądu samochodu nie mają, jakieś kurwa rury w środku.
Bez sensu. Próba numer 2, Krzysiu.
Tak, teraz się już uda.
No money było na karcie.
No, no money, no money, no money.
No money, no honey.
No money, don't panic. I teraz, Krzysiu.
No money, no honey.
Co będziesz teraz robił, Krzysiu?
Będziemy jechać po torze. Próba numer 2. Teraz będzie git.
Pyk, szlaban się otwiera, ciach, lecisz, poszedł.
Lecimy.
Tylko ostrożnie, Krzysiu.
Trzymaj kartę.
Szybę zamknij.
Ostrożnie, pamiętaj.
Szyba!
Twój priorytet to przejechać bezpiecznie, a nie szybko.
I nie stracić palca.
Chyba niestety, ale będzie tak.
A gdzie mikrofon żeś dał? Czy jest tam dalej? Dobra, jest.
Tu jest.
Niestety będzie tak, bo kurwa jest pod słońcem cały czas.
No i okej, dobra, jest okej. Dobrze, dobrze.
Chuja widzę. Nie ma innej opcji.
Możesz przełączyć na bękę.
Przełączył.
Przełączyłem już.
Za nami jest BMK.
Ogień! Ale on idzie!
Ale zapierdala. Z prawej stronie
Za nami jakieś ten golf.
Mam jakiś golf, dojeżdża cię tak. Mój go.
Uważaj, tu będzie kompresja.
No, czułem na ręku. Na ręce moje.
I hamuj sobie, wiesz, delikatnie. Nie próbuj absolutnie, wiesz,
Dojeżdża
Jedzie BMK.
akceleracji.
BMW, puść go.
Dwie BMki.
Tak.
Kurwa, trzy BMki.
Nie.
No
Tak, teraz BMW. Puść tą BMW.
ja też tak musiałem zrobić.
I Civica też musisz puścić już teraz.
Civica też puściłem.
I teraz leci.
No to są jazdy turystyczne, oni muszą też to wziąć pod uwagę. Dobra, na razie, dobra, dojeżdżają Prosiak i BMK, więc za band, jak przyjedziemy przez...
Nie, ja ich puszczę. Niech sobie pojadą. No.
Dobra, jedź, bo nikogo nie ma.
Miała śmiało.
To se miałem chujowe podejście, bo nie dojechały kurwa wszystkie.
Ale nie, to wiesz, no stary, no ja też tak miałem, że chciałem
No wiem. No przy jedną miałeś kurwa cały
Po
pojechać szybciej po
czas.
prostu za nami kolejka szła, nie?
zakrętach.
Niestety.
Tu mocno musisz trochę dohamować. Tu się teraz za bardzo nie napędzaj, bo ten zakręt, który zawsze napierdalamy, jest dużo bardziej ostry.
Grzesiu, a jak ja będę jechał, to będziesz mi mówił tak jak na Civic Klubie? W 2013?
Tak, tak. Już ja wtedy nie pamiętam.
Krzysiu, początek miałeś zły,
Jedzie, jedzie.
Krzysiu,
ale może koniec będziesz miał dobry.
Wiem, jedzie nam. Puszczamy go. Niech jedzie sobie.
Tak, teraz leć, śmiało.
Golf.
nie możesz jechać z jedną ręką. I do lewej wciągaj. I do prawej. Teraz mocniej trochę, po tarce możesz delikatniej, teraz już do lewej. I
Z tyłu czysto jak coś, tnij sobie.
Wiem.
do lewej na razie wypuść.
Ja ci będę patrzył, co się dzieje z tyłu.
I luz. Tu wiesz co robić. Tu doklej się do prawej strony, przytrzymaj delikatnie i tu wypuszczasz sobie na zewnątrz i lecimy. Za nami na razie jest czysto,
Nawet ogarniam te lusterka.
Czysto za nami, tak.
tu będzie teraz lekka odklejka. Dobra. Przed górką możesz już puścić w sumie, bo i tak się tam nie załadujemy za bardzo.
Bo nie ma co szarżować.
No dobra, nie, na tym biegu zostawię. Możesz do prawej się doklej, wrzuć
Jedzie coś za nami, a
Tak, już kryjówkę musisz puścić, no.
kierunek i się doklej. Wrzuć kierunek. Jak chcesz kogoś puszczać, to nie mrugaj kierunkiem jak na trasie, tylko wrzuć i jedź na kierunku. Teraz lecimy pełnym ogniem na razie.
Tył czysto, śmiało. 150, Niuton, 160.
160.
Ja cię, jesteś szybszy niż Grzesiek.
Za szczytem. O, dokładnie. Tu trochę zwolnij, trochę zwolnij.
Chyba ty mi będziesz kupował hamulce, a nie Grzesiek.
jedzie coś za nami.
Bardziej. Nie, tu aż tak bardzo nie trzeba.
Z tyłu na razie czysto, ale coś nadjeżdża.
Tak, coś nadjeżdża tutaj, sobie zwolnij delikatnie. Do trójeczki wystarczy, mocniej nie trzeba.
O kurwa, heblik to tu nie ma.
To pamiętasz, co mówiłem, że nie używaj tyle hamulca?
Nie hamuj ostro.
Więc teraz kieruneczek w prawo i nie napędzaj się na razie, bo samochód i tak się nie hamuj, ale się nie napędzaj.
Jak masz możliwość, to przepuść go, tak. No coś tam dolatuje do nas, BMA jakaś.
Ojej, jeszcze dobry kawałek ma do nas.
Ale oni się dużo szybciej napędzają niż my.
Tak, E36, musisz go puścić teraz.
Tak, wrzuć kierunek w prawo. Tu jest, uważaj, bo ta kompresja jest odczuwalna też na kierownicy. I tu pamiętaj, pamiętaj teraz.
A jak to jest już na kierownicy, Grzesiek?
Że trzeba przyciąć.
Odciąga ci kierownicę, wiesz?
Do lewej.
Musisz trzymać kierunek.
Po tarce.
Tak, po tarce dobrze. Tu z taką bez hamowania, bez hamowania.
My pamiętaj, że jedziemy wolno, nie jedziemy teraz DTM-em, więc...
No wiem, ale widzę, że dużo więcej mogę sobie pozwolić niż początkowo mi się wydaje.
No tak, dlatego o tym mówię. Dlatego ty...
Ale też chyba więcej niż Grzesiek sobie mógł pozwolić, wiesz? Bo Grzesiek miał trochę mokro jeszcze mimo wszystko.
Tu jest sucho, a ja
No a tutaj już jedziemy prosto do miejsca.
Tak.
Coś tam się z daleka do nas zbliża, to chyba...
wiem, widziałem je, patrzę właśnie za każdym razem, patrzę.
Kliówka i BMK.
Dobrze, dobrze. To włącz kierunek w prawo, żeby wiedzieli, że ich widzisz.
BMW jest dużo szybsze, tak. Puść BMK, bo wyprzedziła mocno.
Tak, żeby oni wiedzieli, że ich widzisz. Nie hamuj aż tak bardzo.
Clio też możesz puścić.
Clio też puszczę. Bo nie, tu i tak mam taki zakręt, że i tak muszę odpuścić troszeczkę.
Dobrze. I pamiętaj, nie napędzaj się, bo czasu i tak nie zrobisz, a już zobacz, jakie masz kurwa hamulce z terenem. A jesteśmy na początku okrążenia. Nie napędzaj się. Nie napędzaj się, jedź sobie takim tempem, to ci teraz wystarczy.
Z tyłu czysto
No.
Jak na początku okrążenia.
Nie hamuj już, nie hamuj, nie hamuj, nie ma już takiej potrzeby.
8 kilometr.
No. Na początku jeszcze nie minęliśmy połowy. Tutaj jest, te zakręty są ostrzejsze niż
Czyste plecy jak coś.
niż w rzeczywistości.
myślałeś. Nie hamuj, nie hamuj tutaj, nie hamuj.
Nie, bo za szybko jak na mnie to wpakowaliśmy się to trochę za szybko.
Aha, dobra. Wypuść teraz i wciągaj do środka. Wciągaj do środka, ale już się nie napędzaj, bo utrzymaj tylko prędkość, bo zaraz będziemy musieli hamować tak czy inaczej. No i puść, i puść, puść, bo już jest hamowanie.
Plecy czyste na razie.
To jest najwolniejszy zakręt teraz na Nürburgringu.
To wiem, pamiętam go.
A to mostek?
Tak, nie mostek.
Nie, nie, nie. Do dwójki i głęboko tutaj. To jest, pamiętaj, że głęboko, dokręć i wklepane.
Ale puściłeś opony z tyłu, Niuton.
Ale klei ten akord. Powiem ci, że
No i klej. Dobra, już się nie napędzaj, bo hamujemy do
Widziałeś?
już jadą
50, mamy dwa samochody, wrzuć kierunek i puszczamy.
Twój by tak nie kleił.
i już.
I żółte flagi.
O, ciekawe. I teraz przejeżdżamy nad miejscem, które zaraz zobaczycie z drona.
Tak. No, może trochę szybciej, bo tam tak bardzo mocno tego 60 się nie trzeba pilnować, ale widzę, że się wszyscy pilnują, żeby nie wyprzedzić pod żółtą flagą.
Ale faktycznie, Grzesiek, bo z drona to nie wyglądało aż tak szeroko, nie? Tak.
Mhm.
I nie myślałem faktycznie, że po prawej stronie jest ten Nankang czy Hanku.
A. O, Civic ten, co wyjechał
No.
O, smuteczek.
przed nami. Uważaj, bo może być rozlany olej.
No.
Co mu jest?
Tak, kurwa. Spaliło się sprzęgło.
Myślisz?
Tak, bo dym leci z prawej strony.
No, tym z prawej, no w sumie tak.
Lećcie, wyprzedzajcie.
Pamiętajcie, że mamy sprzęgło, które ma 300 tysięcy przebiegu.
Cała... Wiem.
Dobra, jeszcze dobrze dojechali.
No ale wiesz, za mną jest cały kurwa.
Puść wszystkich, Subaru też.
No.
Za nami jest cały peleton.
Lancer, tak, Lancer. I BMA zapierdala.
Dobrze, trzymaj się prawej strony na razie, ale już dwójeczkę sobie przygotuj. No i ogień.
Z tyłu jakiś turysta i Porsche. Musisz puścić prosiaka. Czy on sam się puści?
No sam się przypuści.
<laughs>
918.
Spider, no.
Nie, czwórka to jest za dużo.
Ten, no przyspiesza.
Ten Abarth też stał na tym. Na parkingu.
Mhm.
Z tyłu czysto na razie, tam jakiś turysta jedzie za nami.
Dobra. I ogień, ogień, pełny ogień teraz.
Tu jeszcze ślady sorbentu, patrz, po ostatniej tej.
Właśnie.
Kraksie.
Tu było ostro? Nie, tu się da, można było wypuścić.
Nie, nie, nie. Tu lecisz sobie cały czas. Taką prędkością, z jaką my lecimy, to na razie możesz trzymać. Spokojnie się zmieścimy. Nie, bez hamowania, bez hamowania. Jedziemy pod górę, auto szybko samo hamuje.
Ty też jechałeś dzisiaj czwartym biegiem tylko?
Nie, tutaj to ja trójką jechałem.
O.
Trójka, no, wrzuciłem piątkę zamiast trójki. Kurwa, rzeczywiście to jest chuj pod górkę.
A piątkę wrzucałeś dzisiaj, czy nie?
Nie, tutaj nie.
Ale w ogóle na torze?
Nie. Chyba, nie, może i wrzucałem, ale to tak wiesz. Do prawej i wrzuć kierunek, bo mamy samochód szybko.
O kurwa, cały peleton.
Drugi, trzeci.
Uważaj.
Prosiak kolejny leci.
O!
Co?
Kurwa, cały peleton.
No i dobrze, oni też wiedzą, że są jazdy turystyczne i że ty tu jesteś, tak.
Za nami też jest turysta taki dosyć mocny.
Trzymaj się wewnętrznej cały czas i to wystarczy. Polak.
Tak? No, ten białym?
To AWL, czyli w leasingu. Dawaj, koniecznie, koniecznie dołem, kurwa, stary, będziesz zajarany. Tu już szybko. Cyk.
A bo dołem jest większy kąt, nie?
I ci klei.
Większy kąt to są te nierówności i klej fajny.
O panie, kurwa, poszedłeś więcej jak Grzesiek.
No to aż tak to ja nie pojechałem tutaj.
<laughs> Na wyjściu poszedłeś grubo.
<laughs> Grubo, grubo.
Aż nas dokleiło.
Tak. Uważaj, bo są samochody cały czas.
I już wolno. Teraz turysta w Kia Ceed za nami. Nie daj mu się wyprzedzić, bo ci dogoni.
No jak Jasid nas opierdoli, kurwa, Krzysiu, to... Tutaj wiesz co robić. Do lewej się dokleję, już do lewej się dokleję mocniej. I już w prawo teraz. I dawaj, trzymaj, on puścił, dobrze.
10 minut mamy.
Tak trzymaj. Bez hamowania, bez hamowania.
Nie byłem taki pewien, czy się da.
Dobrze.
Jak nas wyprzedzają.
Pokrok.
FK2.
Musiałem masę przerzucić lekko z hamulca, bo
No uważaj, dobra.
Tak, ja czuję tu z tyłu, wiesz, jak wóz, kurwa, wór ziemniaków się czuje.
Dawaj. Bez hamowania. Wypuść do lewej, wypuść do lewej. O, BMK jest. Dobra, za zakrętem ją puścisz. Tu bez hamowania, Krzysiu. Hamulca staraj się unikać jak ognia. Znaczy może nie jak ognia, ale staraj się unikać.
Prosiak, puszczaj go.
jak jedzie znowu coś szybszego.
Prosiak, prosiak. Kolejny prosiak i alfa.
Kurwa, Krzysiu.
Puść prosiaka.
Puszczam prosiaka i kolej.
Ale nie przyklejaj się do linii, bo wtedy my stajemy w bardzo niebezpiecznym położeniu.
I alfę też puść. I odcinaj od razu, bo Ceed zaraz cię dogoni, kurwa.
To wiesz co robisz. Dobra, wklepany już. I żółta flaga. Puść.
To co, za rok przyjeżdżamy Accordem z turbo. <laughs>
<laughs> O, ojo, ewolucja, nie!
O mamo, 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 ale jak?
Ojojo. Ale tylko dotknęli.
No, ale zderzak i maska do wymiany i tak.
Ja pierdolę. Tu uważaj, tu się nie napędzaj. Nie hamuj, ale nie napędzaj się. Tu będziesz musiał przyhamować.
A za hopą?
To jest ten zakręt, gdzie byliśmy.
Tak.
Tak.
I tu trzymaj się. Tu już możesz trzymać na gazie lekko.
Nawet nie lekko, tylko wjebane.
No, ale tutaj zaraz za szczytem trzeba trochę do lewej.
Wiem, lekko przyciąć.
Z tyłu czysto.
Czwóreczka.
Za nami tylko Kia Ceed.
No dobrze. Trzymaj. I trzymaj go z tą prędkością. Nawet możesz przyspieszać.
Dopiero jak czuję się pewnie. Mówię, że tutaj jest takie przerzucanie trochę masy, a wiesz.
Wiem, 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 Krzysiu. I już puść. Puść, bo będziemy musieli później mocniej trochę zahamować. Zbliżają się do nas też jakieś samochody. Jeszcze mamy zakręt luz. Tu nie, tak nie rób. Nie rób w ten sposób.
Tak, Mercedes i Mini, musisz puścić.
Aż tak bardzo, stary, nie zrywaj swojej linii przejazdu, bo
Nie. Ale ja czułem ile... Co innego czujesz za kierownicą.
nie wbijaj się.
Ceeda mamy cały czas na plecach, jak coś.
Dobrze.
14 minut odkąd zacząłem nagrywać, czyli tak koło ronda zaczynałem nagrywać. Jeszcze jakieś 2 minuty.
Tu na razie 3. W sensie bez przyspieszania. Ten zakręt jest ostrzejszy niż w grze.
No. Ale tutaj bardziej trzyma i je...
No i dobra, do prawej. Puść już.
No to powiem ci, że
Miałeś czystsze kółko od Grześka generalnie, jeśli chodzi o tor, nie?
miałem mniej flag i...
Tak.
ale się bardziej stresowałem.
Tego nie wiesz.
Jednak. Bo to było moje pierwsze w życiu kółko po Nürburgringu w Realu.
<laughs>
I powiem ci szczerze, że chcę pojechać już następne. Ale nie dzisiaj. Innym autem. Takim, którym pewniej bym się czuł na trochę lepszych oponach, lepszych hamulcach. Teraz Piotr, czas na ciebie.
No zaraz to zrobimy, tylko dawaj na parking.
Ale jestem w chuj zajarany.
<laughs> Kurwa, no.
No.
Sztos jest kurwa niesamowity.
Kurwa, nie wiedziałem, że można tyle wycisnąć z Accorda.
Fajnie, fajnie. Mi też się zaczyna podobać.
<laughs> No.
<laughs> Nie, ale można, nie? Ty, w sumie ani się raz nie odkleił, nie?
No.
Jakoś tak...
Nie, on właśnie bardzo jest...
Nie, on jest taki przewidywalny.
No masy ma dużo i dobrze ma rozłożoną dzięki butli też, no nie?
Nitro?
Tak, tak, właśnie. Tylko Krzysiu na pierwszym kółku nie może strzelać, no nie?
To co, Krzysiu, jak oceniasz?
No, zajebiście. Przyjadę tu na pewno jeszcze raz, tylko trzeba poskładać kupetę do końca. Czy więcej mobilizacji potrzebne jest.
W sensie zacząć ją budować, <laughs> w sumie.
<laughs> Tak.
Pozdrawiam serdecznie, Wysoka Czwórka i zapraszamy do następnego odcinka.